Trzeciej będziemy modlić się za zmarłych parafian. W tym miejscu pomodlimy się za wszystkich parafian. Jednych znaliśmy za ich życia, inni pozostali nam nieznani. Wielu z nich służyło Chrystusowi i bliźnim w miłości Chrystusa, a może byli wśród nich i tacy, którzy nam byli niesympatyczni z rozmaitych powodów. Przebaczmy im wszystko, oni też to już uczynili. Myślimy też o naszych zmarłych sąsiadach. Modlimy się za tych, którzy razem z nami przybywali do naszej świątyni parafialnej na modlitwy i ofiary. Chcemy pamiętać wreszcie o tych spośród naszej wspólnoty, którzy według ludzkiego osądu umarli w grzechach, ale Bóg, który znał ich wiarę i dobrą wolę, dał im może jeszcze w ostatniej chwili łaskę nawrócenia. Dziś czekają oni na nasze modlitwy. Abyś wszystkim członkom naszej wspólnoty parafialnej darował winy i wprowadził do swojego królestwa. Ciebie prosimy, abyś naszym zmarłym sąsiadom okazał swoje miłosierdzie i pozwolił nam z nimi spotkać się we wspólnym domu ojcowskim. Ciebie prosimy, abyś tych wiernych umarłych, którzy pracę, cierpienia, zdolności i wykształcenie oddali na służbę Kościoła, albo przyczynili się do wzrostu sprawiedliwości, miłości społecznej i pokoju, doprowadził do szczęścia i królowania w krainie wiecznej miłości. Ciebie prosimy. Módlmy się, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie.
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Modlimy się za zmarłych Emila, Jana, Franciszkę Oliwka, Józefa, Marię Alojzego, Zofię Kubok, Helenę i Władysława Terpicz, Leszka Wądolnego, ojca Stanisława Kochman, dziadków Józefa Józefę Lecznar, Józefa Józefę Kochman, ciocię Marię Wilczek, Zofię Woś, Mirosławę Zaręba, wujka Jana Lęcznar, księdza Tadeusza Zycha, Franciszka Myrmus, za zmarłych z rodziny Babica, Golenia, Kowalski, za dusze w czyśćcu cierpiące.
Rodziców Katarzynę i Antoniego, braci Jana, Gerarda, Stanisława, Sylwestra, Staszka i jego żony Krystynę, dziadków z obu stron, Józefa Pawłowskiego, Jadwigę i Walentego Dolczewskich i chrzestnych Poprawskich, za wszystkie dusze w czyśćcu cierpiące i za wszystkie dusze zmarłych śmiercią tragiczną, Marię i Wiktora Ceglarz oraz zmarłych rodziców i rodzeństwo z obu stron, Janinę i Józefa Łazarz oraz zmarłych rodziców, rodzeństwo z obu stron, księdza Walentego Herczyka i rodziców, Jana i Małgorzatę Huma oraz zmarłych z rodziny Huma, Elżbietę Dolczewską, Jana Dolczewskiego, Jana i Marię Bąk, dziadków Bąk i Heller, Danutę Bąk, Stanisława Mucha, zmarli z rodziny Czaja, Reginę i Mieczysława Mały, Renatę i Zdzisława Szlauer, Barbarę Nalepa oraz dusze w czyśćcu cierpiące. Wieczny odpoczynek.
Racz im dać, Panie, światłość wieku istna, niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wieku istna niechaj im świeci.
Boże, dawco życia i zwycięzco śmierci, wysłuchaj modlitwy Twego Kościoła i spraw, aby wszyscy, którzy na ziemi, szczególnie zaś na terenie naszej parafii, swoją pracą, cierpieniem, modlitwą czy pracą społeczną budowali Królestwo Chrystusa, mogli się radować życiem wiecznym w niebie. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie.